Jest czwartek, 11 września. Jadę na grzybki i po drodze już druga kania. Zobaczcie, jest to po pracy. I teraz taką kanię znalazłem. Jedną już mam w samochodzie. Tą już też zrywam. Zaraz wam pokażę drugą. Już wcześniej ją znalazłem. Rozglądam się, czy na lesie nic nie widać, ale nie widać. Już wam pokażę obie. Tamta jest mniejsza, ta troszkę większa. I zobaczcie, dwie kaniusie znalezione. Całkiem niezły początek. Już nie będzie dzisiaj na pusto. A jadę sprawdzić, czy właśnie pojawiły się pierwsze grzyby. I już mam najlepsze tego dowody, bo już dwie kanie znalazłem. Jadę na miejscówkę. Dojechałem na miejscóweczkę. Ci, co oglądają filmy, to ją dobrze znają. I zobaczymy, czy coś tu będzie. Dwie kanie już są. Także piękny początek. Jak na samym dojeździe już znalazłem coś jadalnego, to już się cieszę. I teraz tylko, czy będzie tu coś innego. Tu głównie były krasnoborowiki ceglastopore i prawdziwki. Dlatego rozglądam się za nimi, czy jakaś sztuka się pojawi. A gdyby ich tu nie było, to spróbuję pojechać na miejsce kaniowe. Skoro tu kanie się pojawiły, to jest duża szansa, że tam też będą. Z powodu tego znaleziska nie będę tutaj bardzo dokładnie penetrował tego miejsca, tylko szybki taki rekonesans. Jeżeli coś będzie, to pochodzę. Natomiast jeżeli nie będzie nic, zmiana miejscóweczki. Ale już te dwie kanie naprawdę poprawiły mi humor. Jak się coś znajdzie, to ten spacer staje się od razu przyjemniejszy. No powiem wam, w lesie jest wspaniale. Dzisiaj w nocy popadało, z rana popadało. No nic piękniejszego nie było potrzeba.
Tylko jeszcze żeby ta grzybnia się odrodziła i pojawiły się grzyby. Kanie już są. O, żuka też widzę. Już wam go pokazuję. Już tu gdzieś spaceruje. Ale jak on chodzi, to jest szansa, że i grzyby będą. Bo tak to by się ukrył i czekał na pożywienie. A jak wyszedł, to jest naprawdę duża szansa. Spacerując nie słychać chrzęstu ani liści, ani niczego, ani mchu igliwia, niczego, gdyż jest to wszystko wilgotne. I patrzcie, jest krasnoborowiczek. Jest krasnoborowiczek pierwszy. No ja już jestem usatysfakcjonowany. Zobaczcie. Starszy, bo starszy, ale jest. Muszę nagrać szorcika z niego. Jestem już z powrotem. Podejmuję go. Pewnie będzie zjedzony przez chrząszcze, bo to pewne jest. No oczywiście. No, nożyk wyłaź. Patrzcie, jaki zdrowiuteńki tutaj. Odciąłem dużo korzenia, bo tam żerowały chrząszcze. Ale ja już jestem szczęśliwy, bo już coś jest w lesie. I teraz z dnia na dzień powinno być coraz więcej. Teraz muszę się dokładnie rozglądać, bo już wiem, że są. Mam nadzieję, że to nie jest, że jest, tylko że są. I jeszcze jakiegoś wypatrzę. No i spowodowało to u mnie zmianę planów. Jeżeli tu będzie ich więcej, a mam taką nadzieję, już liczyłem, że znalazłem następnego, ale niestety, jak będzie ich więcej, to pojadę na drugą miejscówkę, też na krasnoborowiki dzisiaj. Tylko żeby ich więcej się pojawiło.
Dokładnie trzeba się rozglądać, bo wzrok już odwykł. Ostatnie grzyby, które zbierałem, to były nad morzem, na wyjeździe urlopowym. A tu to już ponad miesiąc minęło, jak ostatnio zbierałem. No i pojawi się druga sztuka, czy nie? Możecie robić zakłady, oglądając, czy będzie chociaż jeszcze jeden jakiś grzyb, czy nie. I jaki, jeśli będzie. Czy będzie to ceglaczek, kania, czy może prawdziwek. Na razie skupmy się na takich grzybach. Ale jak na razie nic nie widzę. Jednak nie poddaję się. Każda góreczka, już widzę jakiegoś grzybka. <clears throat> Nie jest to raczej grzyb jadalny, ale coś widzę. I jest to purchawka. Purchaweczka, ale jest. To już czwarty grzybek w dniu dzisiejszym, z czego trzy jadalne. Chyba purchawka w młodym stadium też jest jadalna, z tego co kojarzę. Ale nigdy nie próbowałem i chyba nie spróbuję, chyba. Możliwość, żebym spróbował, to jest tylko taka, że ktoś, kto się na tym zna, by przygotował ją, przyrządził i wspólnie byśmy kosztowali. To wtedy Zdecydowałbym się na taki krok, żeby sprawdzić, czy jest jadalna, czy nie. No patrzcie, jedna sztuka i to wszystko. Rozglądam się i dalej, i bliżej. Niestety nic nie widać. Ale powoli kieruję się do największego drzewa w okolicy. Ci, co oglądają filmiki, jak spaceruję po lesie i zbieram grzyby, to wiedzą, o czym mówię. Jest to tam drzewo na wprost, takie największe. Koło niego bardzo często rosły różnego rodzaju grzyby. W szczególności dwa gatunki. Krasnoborowiki i prawdziwki. Czy tym razem też coś się tam pojawi, czy nie? A może przy stercie tych gałęzi coś będzie? Kilka razy już bywało. I co? Na razie przy stercie nic nie widać. Ale widać żuka. Także jest szansa, że coś się tu pojawi.
Cisza, spokój. To co najpiękniejszego w lesie. Bzyczenie owadów na górze i od czasu do czasu odzywające się ptaszki. Niestety chyba na tym się zakończy. A była taka nadzieja, że jak na początku się pojawił, to że będzie ich więcej. Coś widzę tam przy pniaczku, ale będę obchodził to, to wracając tam podejdę. Jakieś żółte grzybki. Na tej miejscówce też nic, jedynie te pomarańczowe grzybki jak porosty. A tu na samym końcu coś się pojawi, czy też nie? Też nic nie widać.
Ale piękna cisza. Jak się pięknie tu wypoczywa, tak spacerując. Nawet jak grzybków nie ma. Rześkie powietrze, wilgotne po deszczu. Nie ma dużego parnika. Dobra, nic nie widać. To idę do tego pniaczka, co widziałem żółte grzybki. Zobaczymy, co to jest. O, tutaj kolejny jakiś grzybek. Czyli coś w lesie się pojawia. Poszukiwania drugiego ceglaczka do jajeczniczki, żeby ten nie był taki samotny. Czy się to uda? Zobaczymy. Na razie wygrywają ci, co powiedzieli, że nic więcej godnego uwagi się nie znajdzie i nic nie wyląduje w koszyku. Czy tak będzie do końca? Jeszcze mamy kilkaset metrów do przejścia, żeby wrócić do samochodu. To zobaczymy. Nadzieja umiera ostatnia. Ale tak, tak, wiem. Nadzieja matką. I zostawmy tu dalej milczenie.
Tutaj też jakiś malutki grzybek chyba. Nie, to listek. A już miałem nadzieję, że jakiś malutki, dziwny grzybek jest. Ale fajna jest pogoda, bo nie ma dużo owadów. Jakieś pojedyncze się trafiają, ale nie ma ich dużo. Mam nadzieję, że tak zostanie do końca. Dobra, ja nie będę przedłużał tego filmiku. Spacerek, jak widzicie, robiony. Jak coś jeszcze by się trafiło, to wam dogram. A tak to ja się z wami już żegnam. O, patrzcie, tu jest kolejny jakiś grzybek. No pojedyncze sztuki się trafiają. Ale jak zwykle to się trafia, jak się żegnam. Także pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu. Cześć.